Dobry koń to i po błocie pojedzie. Baba z konia, chłopu lżej.
O czym jest to przysłowie?
No jak o czym? Baba z konia, chłopu lżej. No.
No o czym?
No co o czym? Czekaj, to było w tym. Nie Witkacy? Witkacy. Baba z konia, chłopu lżej. To napisał Witkacy. No, że baba z konia zeszła, chłopu lżej, bo chłop babę ciągnął z koniem. No kumasz to. A nasza szkapa też, nie? Bo księżniczka Anna spadła z konia. Jak baba z konia zeszła?
Baba siedzi na wozie.
Aha, baba siedzi na wozie, koń ciągnie wóz. Baba z wozu, chłopu lżej. Witkacy. Dobrze. Teraz wreszcie.
No nie, bo pani teraz zasugerowała, że ten wóz ciągnie chłop.
Konia, koń.
No to jak chłopu może być lżej?
Zaraz. No lżej, bo on siedzi z babą na wozie.
A kto ciągnie wóz?
Koń. Baba z konia, chłopu lżej.
No nie.
Jak nie?
<laughs> No jednak nie.
Koń ciągnie wóz. Siedzi baba z chłopem. Chłop trzyma lejce konia, baba schodzi z wozu i chłopu lżej.
A koń ma coś do powiedzenia w tym układzie?
Nie, koń dalej idzie pod górę.
Ale kwestia jest podstawowa.
No.
To koń ciągnie wóz, a nie chłop. Więc to koniom będzie lżej, a nie chłopu.
Koń. Tak. Zaraz chwileczkę. Koniom lżej, gdy baba z wozu... Zaraz. Bo oni na koniu nie siedzą. Koń ciągnie wóz. Na wozie siedzi baba z chłopem. Baba z wozu, chłopu lżej.
No nadal się z panią nie zgodzę. Co koń ma do tego układu?
Koniowi jest lżej, bo ma jedną osobę.
No!
O to mi chodzi, bo baba zeszła.
To stąd... Czyli jak brzmi poprawnie przysłowie?
Baba z wozu, koniom lżej.
No.
No, jesteśmy, no. Baba z konia, chłopu lżej. Jak się jewią. O, tak. O to chodzi.
Że co?
Baba na koniu, schodzi z konia, chłopu lżej. No, siedzi na koniu.
Ujeżdża go.
Ujeżdża go, jeszcze jak. Tak, baba z konia, chłopu lżej.
To które przysłowie się pani bardziej podoba?
No, te pierwsze. Baba z konia, chłopu lżej. Wyczytałam na necie, że jest manifestacja we Wrocławiu. W obronie koni na rynku. I ja tam pójdę. Tylko jak się ubrać na tą manifestację? Co?
Tyś się nie ubiorę jak koń, nie? Ja pierdolę. Jezu. Proszę cię. Mordy nie widać.
Widzi pani coś?
Nic.
Jak nic.
Przyszłam na manifestację.
Droga pani, już nikogo nie ma w urzędzie, także proszę opuścić urząd, bo już nie ma nikogo.
Aha.
Nie ma pani co już protestować.